Witajcie, drodzy fani Hearthstone i poplecznicy Rafama. Tym razem przygotowałem dla was recenzję prawdziwej perełki, to znaczy kryształku. Zapraszam. Widnieje tu ważna wiadomość, ale i zagadkę skrywają wersy piosenki. Rewers Klejnot Lazul, gdyż taka jego nazwa, to jeden z potężnych artefaktów Madame Lazul, wróżbitki należącej do tajemniczej Ligi Zła. Strach pomyśleć, do jakich talii go wybierała. Jego tło stanowi błękitna szyba, za którą ociężale błyska księżyc, od czasu do czasu zasłonięty przez chmury. Po zewnętrznej stronie okna znajduje się rama w ozdobne ornamenty, które prześwitują do wewnątrz. Tło otacza nierówno wycięta ramka z jasnobrązowego drewna. W górnym prawym i dolnym lewym rogu do ramki za pomocą fioletowych wstążek przywiązane są wygięte drewniane gałęzie, topornie ociosane na końcach. W samym sercu rewersu znajduje się klejnot Lazul, czyli fioletowo-różowa porysowana kryształowa kula, na której środku widnieje ciemny symbol gry. Od kuli odbija się światło świecy, zaś w jej wnętrzu powoli przemieszczają się magiczne białe cząsteczki. Lekko dostrzegalna prosta animacja. Kulę otacza złoty pierścień z wygrawerowanymi ramionami gwiazdki będącej częścią logo. Pierścień do rewersu przymocowany jest za pomocą fioletowego sznurka z dwoma pomarańczowymi koralikami, po jednym na stronę. To już wszystko, jeśli chodzi o wygląd tyłu kart. Jeśli zaś chodzi o to, do jakich talii pasuje, to najlepiej nadaje się do talii maga i kapłana, zwłaszcza do portretów Tyrande i Madame Lazul oraz do wszelkich deków opartych głównie o karty z dodatku Wyjście z cienia. Jak go zdobyć, zapytacie? Otóż jedyną możliwością jest kupienie jednego z zestawów przedsprzedażowych Wyjścia z cienia. Tańszy z tych zestawów kosztuje dwieście dwadzieścia złotych, zaś droższy trzysta pięćdziesiąt złotych. Oba dostępne są jedynie do dziewiątego kwietnia tego roku. Moim zdaniem nie warto kupować żadnego z tych zestawów dla samego rewersu, któremu wystawiam ocenę osiem na dziesięć. Za tę cenę oczekiwałbym mniej banalnego rewersu, który mógłby posiadać jakąś funkcję, jak rewers z znamią Hakkara. Bez niej jest to po prostu przyzwoity, ale nie wyróżniający się znacząco na tle innych tył kart. I to już wszystko, jeśli chodzi o skarb wiedźmy z przedwiecznych bogów. Ja już lecę ratować Dalaran. Niech król Lisz i wasi bohaterowie będą z wami.